W niedzielę 7 sierpnia w Jamnie po raz kolejny odbył się Rzemieślniczy Jarmark Jamneński. O szczegółach i atrakcjach w rozmowie z KoszalinInfo opowiedziała Anna Michalik z Muzeum w Koszalinie.
Stoiska z rękodziełem, czyli ceramika, wyroby drewniane, jest też sporo stoisk gastronomicznych, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Oprócz stoisk rękodzielników i stoisk gastronomicznych mamy pokazy rzemieślników. W tym momencie panowie rzeźbiarze robią nieckę, jeden pan rzeźbi rybaka. Za chwilkę będzie pokaz związany z dawnym rybołówstwem. Oprócz tego dzisiaj też będą warsztaty. Za chwilkę rozpoczną się warsztaty makramowe prowadzone przez Fundację Latika. Natomiast o godzinie 13 będą warsztaty związane z tulipanami prowadzone przez Ogród Botaniczny w Niegoszczy.
Co pan tu sprzedaje?
No, zabawki drewniane, które sam robię.
Własnoręcznie pan to wykonuje?
Tak.
Jak długo panu zajmuje stworzenie takiej jednej zabawki?
No, w sumie tak powiedzieć, no nie mogę, bo robię kilka naraz, nie? No ale tak ja wiem, 3-4 godziny jedną rzecz się robi. Robię i jeszcze tak po jarmarkach, nie? I sprzedaję.
A jak długo się pan tym zajmuje?
Żeby tak gdzieś z 15 lat. Po prostu to się lubi. Jak się lubi coś, to wtedy wszystko wychodzi.
Swoje wyroby.
I z czego to są wyroby?
Szydełkowe.
Szydełkowe.
Tak.
A ile czasu zajmuje pani wykonanie takiego szydełka?
To zależy co. Maskotka, no to tak do 2 dni, jak jest duża. Mała to jeden dzień i zrobione ze 3 sztuki. Dla mnie to jest radość.
A ile lat już pani szydełkuje?
Z 6.
Wyroby z drewna, gdzie no, staram się uchwycić to, co natura zrobiła już, a ja tylko tak staram się nie zniszczyć tego i pozostawić to piękno.
Czyli to jest pana robota, pan własnoręcznie konstruuje te rzeczy.
No konstruuję to może za dużo powiedziane, ale tak, ja je wykonuję, czerpiąc właśnie z natury to, co już jest naturalnie zrobione, obrabiam tak, żeby to przedstawić, pokazać jak najlepiej.
A jak długo się pan tym zajmuje?
Od 4 lat.
Jak się panu podoba jarmark?
Super, naprawdę fajnie jest.
A kupił pan coś w tym momencie?
Jak najbardziej, power shota, polecam.
Znaczy jeszcze nie obeszliśmy, dopiero trzy stanowiska oglądaliśmy, także...
Ale coś już zakupiliście, czy jeszcze nie?
Tak, już drobiazgi mamy.
Już nabyliśmy troszeczkę, <laughs> a jesteśmy dopiero na początku <laughs> zwiedzania.
A to pierwszy raz, kiedy jesteście na jamneńskim jarmarku?
Tutaj jesteśmy pierwszy raz.
W tym miejscu. Wcześniej jak w Koszalinie było przy gospodzie jamneńskiej, to przy Muzeum Okręgowym.
Ale jesteśmy bardzo mile zaskoczeni.
Bardzo ładnie.
A coś państwo kupili?
A tak, kupiliśmy tutaj gliniany talerzyk.
A to pierwszy raz, kiedy jesteście
Nie, nie, nie. Byliśmy już tutaj no, cyklicznie, można powiedzieć. Zawsze jak są, to zawsze odwiedzamy.
No jak widać, jest wesoło. Dużo ludzi nie ma, ale jest okej, jest okej.
A coś pan zakupił?
Popatrzeć. No chleb na pewno. Chleb na pewno zakupię.
I tylko, ale zapowiadają się jeszcze większe zakupy.
No myślę, że pochodzimy, zobaczymy, bo już dopierośmy weszli, nie?
A to pierwszy raz, kiedy jesteście państwo na jarmarku?
Nie, drugi już, albo trzeci, też nie pamiętam.
I jak wrażenia z poprzednich?
No już poprzednich też były takie wrażenia w miarę, nie?
Bardzo ładnie.
A coś pani kupiła?
Jeszcze nie.
Bardzo mi się podoba. Pierwszy raz jestem i tak, bardzo ciekawe rzeczy.
A coś pani dotąd kupiła?
Jeszcze nie, ale już się rozglądałam za kolczykami.
I coś przy...
<laughs> No i dobrze.
Pięknie.
Dzięki.
Degustację zrobić.